Okej, Claire zdążyła zapisać sobie stan gry. Starczy mi. I lecimy dalej. Claire, zostawisz sobie to, to, a to już zostawisz. E, e, to, nie, to na razie zostawimy. Idziemy dalej. A, roślinki, no tak. Ech. Tup, tup, tup. Tup, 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 tup. Yy, I znowu to przestawianie. Nie wiem czemu. Przecież Leon to zrobił już. Może wyciągnął ten diament i z powrotem nam tu dał. Tak, taki z niego żartowniś. Okej. Chyba niedużo ten posąg waży, skoro Leon i tak samo Claire go przesuwają. A Claire, jak wiadomo, nie jest taka silna jak Leon. Ale ma za to ładniejsze nogi. Teraz tutaj. Hmm. I tutaj.
Leon!
O, jest Leon.
It's good to see you're still among the living. It looks like we're not gonna find your brother here after all.
Dziennik Chrisa, ale my nie chcemy go czytać.
There's no reason for us to stay any longer than necessary. Let's split up, look for any survivors, and get out of here.
Right.
One last thing. Here's a radio. Take it. That way we can keep in touch if anything happens.
Okej, Leon. Co to tak błyszczy? Klucz. Klucz. Kurczę, no. Ej. No nic. Musimy się wrócić do... Komu? O! O, jakaś dziewczynka. Oczywiście, że ci pomogę, dziecko. Pa- zły pan policjant cię nie skrzywdzi. Ale my tu pewnie klucza nie mamy. O, nawet nie trzeba. Ej, gdzie ta dziewczynka się podziała? Ej, panowie, koniec żarcia. Wstawać. Tak, tak, już my to widzieliśmy. Wow. Dobra broń. Hmm, ognisko. Tu coś powinno być. No nie mówcie mi, że nie ma. Kurde, nie ma. No trudno. Nie będę płakał. A tu? O. Jest amunicja. Super. Idziemy tutaj. Znowu zagadka. Oho. Hmm, powinno bardziej to wytrzymać. Leon chyba nie znał się na elektryce zbyt dobrze. No dobra, ale cóż. E, nie, na razie nie. Na razie musimy się trochę opróżnić. Bo... No bo. Nie możemy nigdzie praktycznie wejść i zabrać przedmiotów. Claire, szybko leć do tego pudła.
Robię to w miarę szybko, żeby wam się nie nudziło. E, sobie zostawimy. Idziemy szybciutko. Szybciutko idziemy. Czemu ja tą broń noszę? Mam nadzieję, że jak na razie drugi scenariusz wam się podoba i nie nudzę zbytnio. Tak się da? Pewnie nie. No, tak myślałem. Wiecie co? Na razie pójdziemy po klucz. Po kij. Bo nam się przyda. No, jakaś inna muzyczka teraz. Nie ma Leona. Też nic nie ma. Zobaczymy, czy jest amunicja. Nie ma amunicji. Leon, złodzieju, zabrałeś amunicję. Tu coś jest? Jest, też bardzo fajna broń. Przyda nam się kusza. Oho. <clears throat> Jakiś faks. Co to za faks? Biuro Federalne. Mm, od Chrisa. Yy, do Chrisa chyba.
Dobra, na razie tutaj zakończymy i do usłyszenia w następnym odcinku. Piszcie mi komentarze, czy wam się podoba, czy nie, bo to yy, buduje człowieka i chęć do dalszych działań. Na razie.